Vlog z Gdańska, dzień drugi. Na śniadanie zjadłam kanapkę z szynką. Mój outfit na dziś. Spodenki. Robię poranną pielęgnację. Myję zęby. Robię sobie fryzurę na dziś. Makijaż na dziś podkład, paletka, tusz do rzęs, rozświetlacz i błyszczyk. Założyłam naszyjnik. Zapach na dziś. Idę na plażę. Założyłam okulary przeciwsłoneczne na plaży. Jestem już w domku i teraz gram sobie Fortnite'a. Na obiad mam sushi. Idę do Żabki. Biorę moje ulubione mochi. Na kolację zjadłam kanapkę z nutellą.